Cześć, witam Was w kolejnym filmie z oceniania graczy. No i y, film miał być w sumie y, dopiero jutro, ale stwierdziłem, że nagram i wrzucę dzisiaj, no bo mam chwilę czasu. No i dzisiaj ocenimy sobie graczy na Thantosie, bo Thantosa jeszcze nie ocenialiśmy. Nawet jakiś Francuz tu się trafił na pierwszym miejscu, Kudemon, czyli y, no tutaj Francuzi dominują y, na y, Thantosie, jest numer jeden. No ale my sobie zaczniemy od dupy strony, czyli od końca. Y, Tu przelecimy sobie szybko. Zasady są ruchome, czyli będziemy teraz oceniać tylko y, postacie na danym świecie, a tutaj widzę też stare heroiki, Dzika Wielkanoc i Wielkanoc dwa tysiące trzynaście, bardzo dużo przywracania i fajne staty miały te itemki, więc y, bardzo stare konto tutaj mamy, bo chyba są, a nie, je można chyba kupić z tego, co kojarzę, można je odwiązywać, tak, można je odwiązywać, kiedyś ogólnie na eventach się y, itemy eventowe wiązały też y, na zawsze, dopiero potem to zmienili, ale te heroiki można odwiązywać. No ja zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i suba, bo dziewięćdziesiąt osób, które, dziewięćdziesiąt procent osób, które ogląda filmy, nie subskrybuje kanału, a gdybyście zasubskrybowali, no to byśmy już mieli ponad dwa tysiące subów na tym kanale. No i lecimy z piątym graczem. Mamy tutaj mm, dwieście czterdziestego czwartego maga, ma tutaj y, rękawice z Dzikiej Wielkanocy. Pamiętam, że mi się zawsze te rękawice, marzy, rękawice marzyły na Pandorze i nawet były chyba w pokoju, ktoś je miał do kupienia, no ale kosztowały bardzo dużo złota i nie było mnie na nie stać, albo w sumie nawet P L N-y za nie chcieli, więc no, to nielegalne. Dobra, mamy tutaj dwie, hełmik z trzynastych urodzin, nasi z Wielkanocy, pierek z wakacji, zbroję złożoną na dwieście czterdziesty czwarty poziom i buty z Halloween, czyli kompletny ekwipunek tutaj ten gracz posiada. Tutaj mamy dwieście siedemdziesiątego pierwszego łowcę pod tezę i tutaj taka legenda właśnie z tezy się znajduje, pierścień. Hełmik z Wielkanocy, naszej z Halloween, łapy z wakacji, też pamiętam te łapy, że grałem wtedy jeszcze aktywnie, zbroję na dwa siedem jeden składaną i buty z Wielkanocy, też tutaj kompletny ekwipunek, no i trzysetny łowca bardzo ładnie się prezentuje, dwa, dwie legendy Stanrotha, mamy tutaj hełmik ulepszony na plus pięć oraz naszej na plus pięć również, pierek z wakacji, łapy z nymfy na plus pięć, zbroję na trzysetny oraz buty z gwiazdki, wszystko na plus pięć ulepszone, więc bardzo fajny ekwipunek. sto dziewięćdziesiąty tancerz ostrzy i też pamiętam ten hełm, chyba że to jest zmieniona grafika, nie, to jest hełmik z gwiazdki dwa tysiące trzynaście, bardzo stary i bardzo mi się ta grafika podobała. Pamiętam, że Lord Bosper chyba solował w nim Łowczynię Wspomnień, także yy, wspominam miło ten film.
i ten hełmik. Pierek z urodzin, nasi z Halloween, łapy z wakacji i buty z wakacji oraz zbroje na sto dziewięćdziesiąty level. Takie buty kiedyś chciałem sobie na tropiciela kupić na Pandorce, ale no nie pamiętam, czemu to nie doszło do skutku, a my sobie standardowo jeszcze będziemy bić E dwa w międzyczasie, żeby nalotać troszkę itemków. Chciałem tutaj kupić sobie legendę na tą postać, ale no nie chciał mi sprzedać w sumie. Chciał pięć G za grabarę, więc to troszkę za dużo chyba, a nawet tyle nie mam, ale jeśli macie wolne legendy na Lupusie, to możecie mi podsyłać na pocztę. Ja oczywiście no chętnie bym przyjął takie legendy, więc jeśli macie wolne legendy, to tutaj śmiało możecie podsyłać. Gonsa jeszcze nie ma, ale możliwe, że się zrespi. No i przejdźmy sobie tutaj dalej. dwieście dziesiąty, dwieście dziesiąty Paladyn. Hełmik mamy tutaj z Przyzia, Pierek z gwiazdki, naszej z Paja i wszystko na plus pięć. Łapy z gwiazdki, niestety nieulepszone, zbroja z przyzywacza i buty z Wielkanocy. Pamiętam, że tej zbroi na Pandorze mi się nie udało nigdy złapać, a przy kilku byłem. trzysta pięćdziesiąty jeszcze tancerz ostrzy. Mamy tutaj hełmik z wakacji na plus pięć, łapy z wakacji na plus pięć, naszej ze smoka na plus pięć, pierek z Drakolisia na plus pięć, zbroja na trzysta na plus pięć i buty ze smoka na plus pięć, więc kompletny ekwipunek. No myślę, że dziewięć i pół na dziesięć możemy tu jak najbardziej dać. Tutaj troszkę inna była skala ocen, bo patrzyliśmy, czy dziesięć na dziesięć było za wszystkie itemy ulepszone, więc tym się to różni troszkę. I trzeba być konsekwentnym, no chociaż trochę, bo zasady są ruchome. Jak wiadomo, tutaj mamy kolejnego gracza, Teuś, osiemdziesiąty trzeci Mag, na świecie Thantos oczywiście. Hełmik z urodzin, pierek z gwiazdki, naszej z kostka. Łapy tutaj mamy z grabarza, zbroję na siedemdziesiąty level i buty z Wielkanocy. Tutaj niestety ten ekwipunek nie jest w pełni ulepszony na plus pięć. dwieście siedemnasty tancerz ostrzy, hełmik z Przyzia, pierek z gwiazdki naszej z wakacji i łapy z byka oraz zbroja na dwieście dziesiąty i buty z Kolosa. sto czternasty tancerz ostrzy, tutaj mamy hełmik z gwiazdki, pierek z Miłka, naszej z Wielkanocy, łapy z gwiazdki, zbroję na trzysetny level oraz buty z Wielkanocy, no i zbroja, pierek nasz szyj, łapy i hełmik są ulepszone, buty jeszcze ulepszone nie zostały niestety. sto sześćdziesiąty siódmy tancerz ostrzy na Thantosie, tutaj mamy hełmik z Zonsa, pierek z gwiazdki, naszej z S K, łapy z Ogra, zbroja na sto sześćdziesiąty trzeci, buty również z sali królewskiej. dwieście siedemdziesiąty pierwszy tancerz ostrzy z trzy, czyli pod tezę, hełmik z Wielkanocy, pierek z wakacji, naszej z wakacji, łapy z gwiazdki, zbroja na dwa cztery cztery i buty z Wielkanocy. trzysta pięćdziesiąty tancerz ostrzy, czyli też taki sam level, taka sama profesja jak poprzedni gracz.
Ale sprawdźmy sobie ekwipunek, czy też jest ulepszony na plus pięć. Hełmik Stanrotha na plus pięć, łapy z nymfy niestety nie ulepszone, a już troszkę mają. Naszej Stanrotha na plus pięć, pierek z Dracolisza, zbroja na trzysetnej, buty z gwiazdki. No, dwie legendy nie są tutaj ulepszone. No myślę, że tutaj troszkę mniej tych ulepszeń było, troszkę mniej okazałe konto, więc myślę, że dziewięć na dziesięć tutaj możemy zostawić, żeby no tak w porównaniu do poprzedniego gracza być uczciwym. Tutaj fajne buty z urodzin margonem. Był jeszcze, kurde, ten hełmik, zawsze zapominam, jak się nazywa, Złotorożec, chyba Złotorożec, jeśli się nie mylę. Chociaż może jakąś głupotę tu mówię, ale drugi raz już zapomniałem, jak ten hełmik się nazywał. Hełmik z urodzin, Pierek z Wielkanocy, nasz, naszej z S K, łapy z Wielkanocy i zbroja na sto sześćdziesiąt trzy level, wszystko ulepszone ładnie na plus pięć, więc bardzo fajny ekwipunek tutaj mamy. sto dziewięćdziesiąty tancerz ostrzy i mamy tutaj chyba łapy z Gwiazdki dwa tysiące dwanaście. Tak, a nawet to się wtedy event świąteczny nazywało z Wielkiej Stopy, ulepszone na plus pięć, bardzo fajne łapy i można je odwiązać. Ciekawe swoją drogą, po ile one chodzą na Syberii. Mamy hełmik z Viwy, naszej z Wielkanocy, pierek z urodzin, zbroję na sto osiemdziesiąty i buty z łowczyni wspomnień. sto dziewięćdziesiąty tancerz ostrzy teraz, a to był już... A, bo to Syberia, okej. dwieście czterdziesty czwarty tancerz ostrzy, no on się miłuje tutaj w tancerzach ostrzy, bo ma wszystkie takie postacie o tej profesji na Thantosie. Myślałem, że ktoś już legendę z was wysłał, ale jednak to aukcjoner się tutaj odezwał. A zobaczmy, czy Tolok coś tutaj odda. Oddał dzisiaj chyba trzy hera, albo dwa, jednak dwa hera oddał. No, nie jest to zły wynik w sumie jak na niego, bo lubi sobie tam przyżydzić, yy, przyskąpić. Czasami to mamy hełmik z urodzin, pierek z urodzin. On też mógł być odwiązywany. On nie był taki drogi, pamiętam na Pandorze chyba około trzy cztery G, naszej z Dębo. Łapy, nie wiem, z czego to są nadal. Zbroja na dwa cztery cztery i buty z Dendroculusa trzysta sześćdziesiąt, a jak tutaj z ulepszeniami, tu ulepszone na plus pięć, tutaj ulepszone ładnie, wszystko ulepszone ładnie, więc bardzo fajny ekwipunek. Mamy teraz trzysta sześćdziesiątego tancerza ostrzy, czyli tancerze ostrzy dominują na tym świecie w topce. Hełmik Stanrotha na plus pięć, łapy z wakacji na plus pięć, naszej z Wielkanocy na plus pięć, pierek z wakacji na plus...
Na nieulepszony niestety, zbroja na trzysta na plus pięć i buty z Halloween na plus pięć, bronie z, z licytacji eventowej. Tutaj nie wiem, czemu obniżono jeden level, może nie miał co zrobić z obniżeniem, więc sobie tutaj po prostu to dał. Teraz mamy dwieście czternastego tancerza ostrzy, hełmik z przyzywacza, pierek z gwiazdki, yy, naszej z dema, łapy z paja, buty z gwiazdki i zbroja z przyzia chyba. I tutaj też legendy poulepszone na plus pięć. Jeszcze sześćdziesiąty czwarty tancerz ostrzy, buty z kobolda, zbroja na pięć osiem złożona, łapki z owadziej, naszej z kobolda, pierek z wakacji i hełmik z Halloween. No myślę, że tutaj, o, tutaj ma fajne legendy. Tylko nie wiem, czy to są jego, bo nie ma ich założonych. A gdzie by mógł mieć je założone? Na Syberii prawdopodobnie. A czy ma? No nie ma. Więc nie wiem, czy to są jego legendy rzeczywiście, czy nie. To jest stara ta bułka tutaj na dwudziesty piąty i ta gwiazdka dwa tysiące jedenasty rok. A w dacie jest... Aha, okej. Bo event jeszcze trwał. No bardzo fajne itemki. Myślę, że tutaj dziesięć na dziesięć możemy dać za takie fajne <clears throat> itemy, ciekawostki. S M. Teraz, no niestety Howeku. Jak mi wyślesz zaproszenie na świat prywatny, to oczywiście dam ci dziesięć na dziesięć, no ale póki co musi być zero na dziesięć zachowanie E Q. No i top jeden Francuz, Kudemont, Sikalofon. trzysta siedem, nie, najpierw dwieście czterdziesty czwarty wojownik, mamy hełm z Demporożca, łapy z Maddoka, naszej z Silwy, Pierek z Wapora, zbroja na dwa cztery cztery i buty z Wielkanocy. trzysta siedemdziesiąty wojownik na świecie Thantos, hełmik z Tanrotha. To jest z teraz, więc <clears throat> nie wiem, czemu nadal mu się to wyświetla. A, bo z piątej, o piątej się aktualizuje profil, więc dlatego jeszcze mu się to wyświetla. Mamy hełmik z Tanrotha, łapy z Tanrotha, naszej z Tanrotha, wszystko z Tanrotha na plus pięć, pierek z gwiazdki na plus pięć, zbroja na trzysta na plus pięć i buty z Halloween na plus pięć, więc cały ekwipunek ulepszony na plus pięć. sto czternasty wojownik, hełmik z wakacji dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tylko chyba y, zmieniona grafika. Chyba że były też dalej powtórzone te grafiki w tym roku, no nie wiem. Niestety nieulepszony pierek z wakacji, naszej z wakacji, łapy z gwiazdki, pier, e, zbroja na setny, tarcza z renegata i buty z bacy. Fajne E Q. dwieście dziesiąty wojownik, hełmik z Przyzia, pierek z Gotha, naszej z Dema, łapki mamy tutaj z Wielkanocy. Mm.
zbroja z Przyzia i buty z Kolosa, niestety E Q nieulepszone. No i tutaj mamy osiemdziesiątego trzeciego wojownika, ciekawy itemek, nie wiem z czego. Pierek z Halloween naszej z Gopy, hełmik z Opka, łapy z Wyznawcy, tarcza z Kostka, zbroja na osiem trzy i buty z Wielkanocy. Mamy jeszcze ostatnią postać, czyli trzysta dwudziestego pierwszego tancerza Ostrzy, ale niestety nie jest ubrany w ekwipunek, może E Q jest przełożone tutaj na tego wojownika, a tutaj mamy hełmik Stanrotha, naszej z Wielkanocy, pierek z Ładne Casino i buty z Waenry, więc też nie ma y, oczywiście żadnego wstydu, bo jest bardzo fajny ekwipunek na tym tancerzu, ale tam pewnie legendy są y, przełożone. No myślę, że tu dziewięć na dziesięć możemy dać, zobaczymy, y, nie ma nic na profilu. Tam oczywiście od top dwa gracza to proszę o zaproszenie na y, świat Thantos i ocenę zmienimy na dziesięć na dziesięć. Nadal czekam, bo nie dostałem niestety takiego zaproszenia jeszcze. No ale muszę cierpliwie poczekać, może masz po prostu tam dużo, dużo na głowie i no, wybaczam ci ten czyn po prostu póki co, ale no, jeśli się to nie zmieni, to nie będę w stanie wybaczyć. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, zostaw łapkę w górę. Jeśli nie dotrwałeś, to też zostaw łapkę w górę i napisz y, komentarz y, pięć G, a ja ci nie przeleję pięć G, ale możesz mi wysłać na Lupusie. Dzięki, trzymajcie się, do następnego, cześć.